Cześć, witajcie, tu Fafik Trolowski. Witam was w dru- <clears throat> drugim odcinku z tabletowego grania. I dzisiaj będzie odcinek dwa w jednym. Nagramy Zombie Catchers i Lego Merlok dwa zero. Tak więc za- zaczynamy. Trochę dam wam ciszej. Dobrze, y, y, najpierw popolujemy. Już mam duży level, ale wiecie jak to na tabletowym graniu.
Nie, od początku. Co to za netgun?
No. A, ładuje mi się, bo trochę niedawno grałem, ale to mamy.
Aha.
No zaczniemy sobie na plaży. Zostawimy, y, zostawiamy pułapkę, znaczy przynętę i polujemy, rozumiecie? O, krab.
Złapaliśmy coś.
O nie, tam w tym zamku się ukrywa. A, tu pójdę w tą stronę.
O, wysłał.
Surferka! Dobra, jeszcze tutaj mm, arbuzowy. Dobra, ten tutaj wyjdzie z zamku. Surferka nie żyje, proszę. Tu mamy lodziarkę jakąś zakopaną w piasek. Jeśli mam inny głos, to przepraszam, ale trochę mam chrypkę, więc... Dobrze. Idziemy dalej. O, już przeszliśmy tą misję, więc teraz przejdziemy jeszcze na bagna. Mam już dwie, bo mam już odblokowane po prostu dwie mapy.
Co to to drive-thru?
No tutaj właśnie się robi te szejki, ale na razie przejdźmy na bagna.
Aha. Mhm.
Ilu zombiaków? Siedem, może być trochę trudno.
No.
Mm, dobra, żeby wam zademonstrować, pokażę pułapki. Po prostu zombiaki wpadają w te pułapki. Nie wiem, czy teraz wpadną. O, proszę, jeden wpadł.
Padł. Musisz...
Zaraz zbiorę pieniądze, tylko o. A jak się zostawi i się nie złapie, to można też właśnie wziąć. O, no. Stawiamy pułapkę. Przynętę znaczy. I łapiemy zombiaczki. O, farmer, on rzuca. Kurczaki. I jeszcze nietoperza, bo też można. I węże. Na bagnach oczywiście. Bo są du- jest dużo map. Jeśli wam się odcinek spodoba, to mogę nawet z tej gry zrobić taką serię od początku. Dobrze. Mm, kolejne y, y, polowanie znowu nam się udało. No najlepiej, bo żaden nam nie uciekł do lasu. Proszę, patrzcie, ile mam pieniążków. Dobra, idziemy do drive-thru.
Tutaj robimy shake już i patrzcie, wkładasz po prostu zombiaka i tutaj robią shake'i i ludzie i inni tacy tam kupują. Proszę. Tutaj wkładamy, też tu jest liczba, bo nie mogę, o, to mogę zrobić. To, to. No i pokażę wam, o co chodzi. Widzicie? Idzie i dostajecie za to od ludzi pieniądze. Level dwudziesty trzeci będę miał, jak sprzedam dziesięć takich produktów. Dobrze, teraz nagramy Merlok dwa zero. Widzimy się w drugiej części odcinka. Dobrze, jesteśmy w drugiej części odcinka. Oczywiście dzisiaj nagrywam z Wojtasem i dzisiaj przejdziemy może sobie dwie, trzy misje, takie normalne, bo w poprzednim odcinku pokonaliśmy flamę. Dobrze, zaczynajmy.
A tam w tamtej wiosce to też byli chyba jacyś źli, ale
Dobrze, yy, takie tarcze, wezmę Lensa i Macy, albo nie, dla odróżnienia wezmę Arona i Lensa, bo jeszcze nie grałem Aronem. Jak mi źle pójdzie, to wezmę kogoś innego po prostu zamiast Arona, bo ja nie lubię grać Aronem, ale zademonstruję wam Arona.
wychodzimy.
No.
Czemu Aaron jest pierwszy?
No bo dałem sobie go jako pierwszego.
Aha.
O ja, nowe pająki. O nie, oni rzucają dzidami, bo tu jest już trudno. I można też naładować i strzelić. Dobrze. O. Grubsze. Uj, ten wybucha. Tu mamy pająka jeszcze.
Tarcza. Duchowy wir.
Tak. Co on robi? Dobrze. Wow! Ale ich dużo. Biorę duchowy wir. Dobrze, wciągajcie ich. Jeszcze żyją. Staram się ich pokonać. Nie, wzlodu żyje. Yy, o, można też zobaczyć, że jak używam tarczy wzlot, to on się tak yy, drze. Dobra. I... <clears throat> Ten już zaraz chyba padnie. Padł już.
Wszystkie masz tarcze.
Dobra, już padł. Bierzemy skrzynkę. <clears throat> Mięsko.
Jedzon.
O, i do konia Lensa. Druga tura.
Co to jest?
O ja, wzlot.
Ale się drze.
No. I od tyłu go. Duchowy wir. Ej.
Co się stało?
Ten pająk mi. Wezmę to.
O, pająk ci tylko został.
No.
Oczywiście.
O ja.
Co jeszcze?
O nie, one wybuchają. <clears throat>
Jakiś gluty.
Duchowy wir.
Fu, jakiś zielony, co?
No. Jeszcze żyjecie? Pajęczyna to jest.
A, życie trzyma i ci nie chce pójść.
Mhm.
Żarełko.
Spodnie.
Na co komu spodnie?
Bo jak ulepszasz, to potem możesz ulepszyć na kolejny level.
Aha. Wzlot oczywiście. I się drze oczywiście.
<laughs>
Już nie żyje. Co tam ci strzela?
Nie wiem. A, z dzidy. Jeszcze ktoś? Tak. O nie. Użyję tego. I ładujemy Arona. Dobra. Wciągaj ich.
Pokonany.
Ziejący bloblin.
Wow! Ale dużo mu zabrał. Kurczę.
Czemu to się w sumie nazywa bloblin?
Nie wiem. A, bo on zieje jakby ogniem.
Mhm.
Już ma mało życia.
No.
Jak zginiają, to i tak mam jeszcze Lensa.
No już za chwilę. O, już
Nie żyje. Skrzyneczka.
Znowu jedzonko.
Nie jedzonko, bo po co, jak już przeszliśmy tą misję.
Aha. No w sumie.
Dobrze, jeszcze jedna misja i zakończymy. Może dwudziesty trzeci? Nie.
Po tej misji już pewnie będziesz miał.
Na pewno. Nagroda dużo. I to jak?
No.
Nie, nie idę na razie do rycerzy.
Owca?
Czekaj. To nie jest walka z bossem? Tak. Nie, to nie jest walka z bossem, bo by się boss wyświetlił. Więc... Yy, to weźmiemy Lensa i Macy.
Maczuga nadchodzi?
Bo jak już wam pokazałem Arona. W nocy.
No, będzie trudno.
Zakończmy to raz dwa.
Już może tak samo.
<clears throat>
Hehe, zabawimy się!
O kurde. Jak zginę, to sobie odpuszczam. No nie. Szybko, szybko.
Duchowy.
Wciągać.
No. Tego wielkiego coś.
O, jeszcze tego.
No nie, ziejący bloblin.
Masz duchowy sesję gniewu.
Widzę.
No nie.
Ale ich dużo, a to dopiero pierwsza tura.
Musiało tamtych sobie jakoś wciągnąć.
Sesja gniewu.
Nareszcie. <clears throat> Pogram Mace.
Co? Ja cię.
Ona ma niezły atak.
No.
Na hita.
Duchowy wir.
Gincie. Zaciął się chyba.
No. Bo co tak by stał w miejscu?
No.
Mm.
Duchowy wir.
Duchowy wir to jedna z moich ulubionych tarczy, bo nie dość, że bije, to jeszcze cię leczy.
To za króla!
Jak on jeszcze żyje? No. Jeszcze ten globlin. I skrzynka.
Skrzyneczka. Zamroziło się.
No, ostatnia tura. Od razu już on.
To co będzie na końcu?
Ale mam tarczę. Zaraz użyję, ale na silniejszy. Lawowy gladiator. Pierwszy raz go spotykam. To boss, ale zabiera życia. Przyda mi się to. Lecz mnie, lecz mnie.
Nie cię, zaraz ci Majsi zginie.
O nie, co on robi?
Masz duchowy wir.
Widzę. Już ma poniżej połowy.
O, o, zaraz zginie.
Spoko, jeszcze mam lensa.
O nie.
Jest. Skrzyneczka. O, drużyna poziom dwudziesty trzeci już jest. Wiedziałem.
Ja cię.
Ale hajsu. Pokupuję coś do rycerzy. Nie wiem, czemu na pobieraniu pamięci Merloka jest lens. Czekaj.
Tego się nie spodziewałeś, co?
Co się opłaca.
A to za Merloka!
U, tutaj ukleję. Dobra.
Miecz mu ulepsz.
Jak wygląda? Fajnie.
No.
Dobra, jeszcze u innych ulepszę.
Jej spodnie ulepsz, bo ma słabe strasznie. I bluzkę.
Dobra.
Spodnie jeszcze też, bo ma pierwszy poziom.
No. Ma już dwa tysiące dziewięćset trzy życia.
Wow.
Chyba najwięcej.
No.
Tak.
Precz, złowrogi potworze! Za mną nie
Aaronowi ulepszę.
<laughs> Zabawimy się!
I to wszystko ulepszenia, bo już mam mało hajsu. Dużo się uzbierało. Dobra, a więc yy, dam na chwilę cięcie. Dobrze, wracamy. A więc jeszcze wam powiem, że mogły być małe zakłócenia obrazu, ale mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. A, i jeszcze napiszcie w komentarzu, który, yy, która część filmiku bardziej się wam podoba, to będę częściej ją nagrywał. A teraz yy, żegnam się z wami, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, pa!